Jako że 2020 ma ogromną energię bycia największym boss fightem, z jakim zmierza się ludzkość od paru dziesięciu lat, to postanowiłem uczcić ten trudny okres, dając sobie wycisk w najcięższych grach ostatnich 10 lat, tylko po to, żeby sporządzić listę najtrudniejszych bossów, z jakimi miałem do czynienia, dla waszej uciechy. Nie będę wsadzał tutaj paru bossów z tej samej serii, jako że wtedy to byłaby pewnie lista 10 najcięższych bossów w historii Dark Souls. W sumie, jeżeli tak o tym myślę, to nie jest to taki zły pomysł na top listę. Wracając do obecnego tematu, macie tutaj 10 bossów z ostatniej dekady, którzy zmusili mnie do nadludzkiego wysiłku, żeby im sprostać. Numer 10. Sigrun, królowa Walkirii z najnowszego God of War'a. Jest to opcjonalny boss z God of War na PlayStation 4. Spoiler, ta lista nauczy was, że opcjonalni bossowie w grach to szybki sposób, żeby przyprawić się o niezły ból dupy. Aby mieć szansę zmierzyć się z królową, musimy zabić jej podopieczne, które same w sobie oferują niezłe wyzwanie, ale nic niesamowitego. Wystarczy nauczyć się ich specjalnego ataku i uważać. Ale potem wlatuje w nas Sigrun jak samolot w dwie wieże i absolutnie nas demoluje. Posiada ona masywną listę ataków składających się z każdej sztuczki każdej walkirii, którą musieliśmy pokonać, by tu dotrzeć. Nie byłoby to problemem, gdyby nie fakt, że zmienia ona ataki w ułamku sekundy, co oznacza, że musimy wyrobić sobie niemal instynktowną reakcję na każdy jej ruch, co jest po prostu sadystyczne i będzie wymagało od nas godzin uczenia się każdego jej ataku. Przypominam, że mówimy o normalnym poziomie trudności. Nie wyobrażam sobie, co się dzieje na wyższych poziomach na tym bossie z piekła rodem. Numer 9. Blade Bearer i Cannoneer z Code Vein. Co otrzymacie, gdy ktoś raz zobaczy walkę z Ornsteinem i Smoughiem z Dark Soulsa 1, uzna, że chce podpierdolić tę walkę do swojej gry, ale okaże się, że osoba ta jest kompletnie niekompetentna w balansowaniu bossów. Otrzymacie walkę z Pornosteinem i spamerem ataków dystansowych. Twój pierwszy instynkt w tej walce to na pewno będzie rozdzielenie agro za pomocą chowania się za tymi ogromnymi słupami, które w teorii powinny ochronić nas przed zasięgowymi atakami, dzięki czemu moglibyśmy skupić się na tym drugim, zwinniejszym i szybszym bossie. Tylko że wtedy szybko się okaże, że Cannoneer ma atak, który pojawia się pod wami i ma nieskończony zasięg, co oznacza, że nigdy nie przestanie cię atakować, nawet gdy gdzieś się schowasz. Będziesz toczył się, żeby unikać ataków, paląc swoją wytrzymałość, aż w końcu będzie okazja na atak, uderzysz ze dwa razy i nagle okaże się, że spaliłeś całą staminę, ognisty wybuch przytrzyma cię w miejscu i Blade Bearer dokończy robotę. I tak będzie w kółko, w kółko i w kółko.
Numer 8. Vergil, Devil May Cry 5. Prawdopodobnie jedna z moich ulubionych walk tego dziesięciolecia, może jedna z moich ulubionych walk w grach kiedykolwiek, ale na tej liście nie liczy się jakość, tylko trudność. Więc jak trudny jest Vergil? Ciężko powiedzieć. Gdy walczymy z nim na najwyższym poziomie trudności, czyli Dante Must Die, to pewnie jest to jedna z trudniejszych walk w grach kiedykolwiek. Jednak tutaj skupiamy się na tych podstawowych poziomach trudności. To, co jest ironiczne w tym wypadku, to fakt, że Vergil jest łatwiejszy przez to, jak niesamowicie zbalansowany jest on sam i cały system walki w grze. Jest masa taktyk pod różne style rozgrywki, które możemy wykorzystać przeciwko niemu i wszystkie są na tyle dopracowane, żeby działać zgodnie z założeniem. Nie spotkacie tu sytuacji jak na niektórych innych pozycjach na tej liście, gdzie nagle umrzecie z powodu poza waszą kontrolą albo dlatego, że boss jest zwyczajnie mało przemyślany. Niemniej jednak jest to wyzwanie na poziomie i to na dobrej zabawie. Na siódmej pozycji mamy Sansa z Undertale. Oczywiście, że Sans musiał się tu znaleźć. Nie jestem na tyle odważny, żeby go tu nie wsadzić po wszystkich komentarzach pod moją listą najbardziej wkurzających bossów, ale jednak Sans to nie tylko żywe meme, bo za tym memem kryje się mimo wszystko bardzo trudne starcie. Każdy, kto z nim walczył, wie, jakie to jest uczucie świeżo postawić nogę w tej walce. Przeżycie pierwszego ataku na świeżo graniczy z cudem, a potem to tylko kwestia uczenia się na pamięć minigierek, które wytacza przeciwko nam ta kościana parówa. Wszystko to wymaga od nas masy cierpliwości i na pewno trochę szybszego czasu reagowania niż większość bossów w większości gier komputerowych, co jest dosyć absurdalne, bo nie jest to gra akcji jak prawie wszystko na tej liście, tylko cholerna turówka. Numer 6. Bernard. Furi. Furi zostało zbudowane wokół pomysłu walki tylko i wyłącznie z bossami i jest dosyć wymagające w departamencie poziomu trudności, jako że rozgrywka jest zabójczo szybka i wymaga od nas niesamowitego czasu reakcji. Gra dostała dodatek, który nazywał się Jeszcze jedna walka i zawierała, nie zgadniecie, jeszcze jedną walkę. Tak naprawdę to kłamałem, bo zawierała dwie walki. Drugą z nich jest Bernard. Ani jego postać, ani arena nie mają absolutnie żadnych tekstur, oprócz tych podstawowych. Nie ma on też żadnych klipów głosowych, zupełnie jakby nie był dokończony, albo jakby w ogóle nie powinien w grze się znaleźć. To akurat mało ważne. Ważne jest to, że Bernard jest niemożliwie ciężki. Ma ataki większości postaci z kampanii, które miesza w sposoby, które wymagają nadludzkich reakcji i gdyby tego było mało, to walka z nim jest bez dwóch zdań najdłuższą walką w całej grze, przez to, że Bernard ma masę żyć, które reprezentują różne fazy walki, co znaczy, że musimy nauczyć się ataków danej fazy, wyrobić sobie reakcję na nie i na dodatek liczyć na łut szczęścia, że nie odpali jakiegoś OP ataku ze złej pozycji, bo to zagwarantuje, że stracimy HP. I tak dla każdej jednej fazy, którą tutaj widzicie.
Jeżeli do tej pory podobał Ci się filmik, to przemyśl rzucenie paru złotych w moją stronę na moim Patronite. Link do niego znajdziesz w opisie. Wielkie dzięki wszystkim, którzy mnie wspierają. Numer 5. Orphan of Kos, Bloodborne. Weźcie wszystko, co mówiłem o Królowej Walkirii i pomnóżcie to przez twórcy Dark Souls to jebani sadyści i dostaniecie tego osieroconego kosmitę. Mimo mniejszej liczby ruchów niż Sigrun, Orphan of Kos jest znacznie szybszy i w drugiej fazie walki znacznie ciężej jest przewidzieć, w jaki atak obecnie przechodzi, co często skutkuje waszą śmiercią w sekundy, mimo tego, że mieliście pełne życie i cały zapas fiolek do odnowienia zdrowia. Dystans, jaki może pokryć swoimi atakami i opcjami poruszania się, jest ogromny, dlatego praktycznie zawsze jesteśmy w jego zasięgu, przez co trudno wyczuć moment do uleczenia się. Gdyby nie to, że jego pierwsza faza, czyli pierwsze pół życia, są tak znośne, to pewnie byłby blisko szczytu tej listy. Druga faza natomiast to czyste piekło, zresztą chyba niewiele trzeba tłumaczyć, gdy widzimy jego chaotyczne kombosy. Numer 4. Dark Eater Midir, Dark Souls 3. Seria Dark Souls ma długi romans ze smokami. Nie tylko są one ważną częścią świata przedstawionego, ale w każdej części mamy chociaż jedną walkę z którymś z nich. I mimo że Kalameet z jedynki był w miarę w porządku, to większość tych walk to po prostu kupa. Może dlatego, że 3 są z Dark Soulsa dwójki i każda jedna z tych walk śmierdzi. Jednak z dumą mogę powiedzieć, że Dark Souls 3 sprostało wyzwaniu i w końcu dało nam dobrą walkę ze smokiem. I jak szybko się okazało, najcięższą walkę w całej serii. Chyba najoczywistszą rzeczą, która się do tego dokłada, to fakt, że Dark Eater Midir ma ogromny pasek życia. Jeden z największych pasków życia wszystkich bossów w trzech grach. I to licząc bossów takich jak Yhorm, gdzie musimy użyć specjalnych taktyk, które bardzo szybko pozbawiają go zdrowia. Ale tutaj mamy zupełnie zwyczajną walkę z niezwyczajnym przeciwnikiem. Trzeba też do mieszanki dodać fakt, że nawet z ogromną ilością leveli włożonych w zdrowie, Midir może nas skasować w dwóch uderzeniach większością ataków. Pozycja numer 3 to Jin Hayabusa z Nioh. Sekretny poboczny boss, który jest nawiązaniem do serii Ninja Gaiden z DLC do Nioh, to po prostu ból dupy i wszystko co frustrujące zbite w jedną śmiercionośną grupkę pikseli. Jin z łatwością wsadzi cię w glebę, zanim zdążysz cokolwiek zrobić, jak tylko do niego podbiegniesz. Zawdzięcza to temu, że twórcy tej gry popełnili grzech tak straszny, że zasługują za to na gułag. Stworzyli bossa, który jest ultra szybki, każdy jego atak wychodzi wręcz błyskawicznie i często pokrywa spory obszar wokoło niego, gdy atakuje łańcuchem, albo dystans w twoją stronę, jeżeli użyje ataku z doskokiem. Ale oczywiście to było za mało, bo oprócz tego Jin uderza jak rozpędzona ciężarówka i jest w stanie zabić nas dwoma atakami a często nawet wziąć na hita. Przy tej prędkości. Jedyne miejsce, gdzie nie rozłupie naszej głowy jak orzecha, zanim zdążycie poprawnie wymówić jego pełne imię, to za tym kamieniem po lewej stronie areny, ale nawet tam nas dorwie, gdy popełnimy najmniejszy błąd. Będę szczery, nie wiem, czy można go pokonać fair i nie mam zamiaru tego sprawdzać. Jeżeli ktoś z was pokonał go normalnie, to szacun. Ja się przebudowałem i zaspamiłem go kulami ognia z dystansu. Po wielu, wielu, wielu próbach stawienia się przeciwko niemu jak mężczyzna i naprawdę mnie to nie boli. Na drugim miejscu mamy Sword Saint Ishina. From Software skumulowało absolutnie wszystko, co wiedzieli o robieniu trudnych bossów, z którymi walczy się fair i wykuli jeden z najlepszych boss fightów w historii gier komputerowych. W pierwszej fazie Ishin walczy z nami jak samuraj największego kalibru. Będzie mieszał przeróżne ataki w różnych odstępach czasu, aby nas zmylić i zmiażdżyć. Biegał i skakał z niesamowitą prędkością i czasami próbował wmieszać atak dystansowy w swoje combo. To, co jest naprawdę niesamowite w tej fazie, to fakt, ile ruchów to techniki, których my sami możemy się nauczyć. Nawet nie wiecie, jaki banan wyrysował mi się na twarzy, jak zobaczyłem jeden z jego ataków, z którego ja regularnie korzystałem. Na papierze brzmi to, jakbyście musieli planować wokoło każdego jego ruchu, ale w praktyce zwyczajnie nie będziecie mieli na to czasu. Ishin to jeden z najagresywniejszych bossów w grze. Zapomnijcie tutaj o jakiejkolwiek defensywie. Musicie wbiec prosto w niego i przewyższyć jego agresję swoją własną, unikając i odbijając przy okazji ciosy jego miecza. I gdy tylko zbijecie mu jeden pasek życia, odpala się druga faza. Ishin w jednej ręce trzyma miecz, a w drugiej włócznię, a w serduszku ogromną chęć zrujnowania twojego dnia. Ataki włócznią naturalnie dają mu zwiększony zasięg, ale sposób, w jaki potrafi skleić combo, jest po prostu nieludzko szybkie. Potrafi on rozbiec się do prędkości bolidu Formuły 1, żeby uciec, zawrócić w naszą stronę, wyskoczyć jak Jordan do wsadu i wlecieć w nas z ogromnym atakiem obszarowym, po czym bez żadnej przerwy zacznie combo mieczem. A, i ten samuraj z okresu średniowiecza ma też Glocka, którego chowa pod swoim kimono. Numer 1. Absolute Radiance z Hollow Knight. Czwarty darmowy dodatek do gry zwany Godmaster zaoferuje nam panteon arcytrudnych wyzwań i bossów z minimalnymi checkpointami. Naprawdę sadystyczne wyzwanie, które przetestuje wasze limity możliwości w grach komputerowych. A na szczycie tej góry śmierci, cierpienia, rozpaczy i frustracji stoi Absolute Radiance, ostatnia przeszkoda między tobą a tytułem najpotężniejszej kreatury w tym panteonie bogów.
Jednak możliwe jest, że nigdy nie będzie ci dane zasiąść na tronie, jako że ten boss po prostu cię złamie. Nie wiem, jak zakomunikować mogę w ogóle, z czym wiąże się to wyzwanie, ale spróbuję. Boss ten to mniej pojedynek z kimś, a bardziej seria ataków takich jak kolce i kule ognia, których musimy w kółko unikać. W międzyczasie atakując bossa, który lata sobie po arenie i ma masę HP. Niektóre kombinacje prawie zawsze zagwarantują, że dostaniemy obrażenia, jako że lecą na nas samonaprowadzające kule ognia, a jedyne miejsce, gdzie możemy w danym momencie uniknąć, to kolce, które pokrywają pół areny. Ale robi się tylko gorzej i gorzej. Kolejna faza to to samo, tylko że na malutkich platformach. Następna faza po tej to wspinanie się po malutkich platformach na wieżę, gdy losowe wiązki lasera spadają nam na głowę, co prowadzi do ostatniej fazy, w której boss spami atakami z taką prędkością, że nigdy w życiu nie dotkniecie itemu uleczającego. Co jest po prostu świetne, biorąc pod uwagę, że boss ten robi 2 punkty obrażeń naszej postaci, w przeciwieństwie do każdego innego przeciwnika w grze, który zadaje nam 1 punkt obrażeń. Przejście tego bossa w odosobnieniu zajęło mi 3 godziny non-stop prób i nawet gdy pokonamy go tak osobno, to nie jest to prawdziwe zwycięstwo. Żeby ostatecznie przejść to wyzwanie i dodatek, musimy podjąć się trybu Boss Rush, który ma w sobie ponad 40 bossów i kończy się na Absolute Radiance, gdzie mamy odpoczynek i szansę na odnowienie swoich przedmiotów do leczenia co 5 bossów. I po pokonaniu tych wszystkich bossów pod rząd będziecie mieli jedną szansę na starcie z Absolute Radiance, który w odosobnieniu zajął mi 3 godziny prób i błędów. Możecie spędzić na tym jednym wyzwaniu, tym jednym malupeńkim aspekcie gry więcej niż 20 godzin, co równa się przejściu fabuły w prawie każdej innej grze komputerowej. Przez to Absolute Radiance zgarnia miejsce pierwsze z łatwością, jako że, tak jak wspomniałem, dopiero wygranie z nim w tym trybie się liczy jako zwycięstwo przeciwko niemu. Jako ciekawostkę powiem, że 92% osób, które mają grę, pokonały pierwszego bossa. Z kolei mniej niż 4,5% graczy ukończyło Panteon na końcu ostatniego darmowego dodatku. A ty z jakimi bossami miałeś największe problemy w tej dekadzie gier komputerowych? W trakcie gdy ty odpowiadasz na to pytanie w komentarzach, ja może trochę sobie odpocznę, bo skomplementowanie tej listy i przeżycie mentalnie znów tych wszystkich bossów zdecydowanie było zdziebko wymagające. Obczaj inne filmiki, które widzisz teraz na ekranie, w opisie jest mój Twitch, na którym nadaję na żywo różne rzeczy. Subskrybuj, jeżeli chcesz zobaczyć więcej materiałów tego typu i wielkie dzięki za oglądanie do samego końca. Usłyszymy się w kolejnym materiale, a teraz wybacz, idę sobie odsapnąć.